Witam w kolejnym odcinku Minecraft, jak to jest zrobione. W tym odcinku pokażę wam, jak są zrobione ruchome schody i ruchome drzwi. Teraz pokażę wam ruchome schody. Widzimy, działa wszystko. To trochę nieestetyczne, ale można sobie. O, widzicie, są schody. Teraz pokażę wam, jak to jest zrobione. Tak na szybko. Jak widzimy, są pistony. Żeby dwa na raz się odpalały, musimy dać pod pistonem kabel i tutaj obok normalnie nic nie dawać. Zobaczcie. I tu się od tego kabla dwa na raz się odpalają i od tego, i tutaj normalnie pojedynczo. Więc przypatrzcie się temu trochę. Tutaj puściłem pod ziemią, żeby złączyć. Tak samo jest z drugiej strony. Widzicie? Jeden kabel odpala te dwa. I ten kabel też odpala te dwa, a ten odpala to. I tak to jest zrobione. Teraz pokażę wam ruchome drzwi, tak? Otwierane drzwi. To są zwyczajne drzwi, pewnie widzieliście w wielu filmikach, ale pokażę wam. Widzicie? Tu jest puszczony kabel do tej dźwigni. O, może być jeden piasek, i kabel, i dźwignia, i tak to włącza. To jest tak zrobione, że tutaj mamy piston tak naprawdę. I ten kabel odpala ten piston, ten kabel, ten piston i tam idzie do dźwigni. I tu jest tak samo zrobione. Tylko że to jest skomplikowane, próbowałem zrobić inne drzwi. No ale nie mam czasu, to w następnym odcinku zrobię. Więc przypatrzcie się temu, że tutaj jest tym przykładem, że robimy sobie na wprost pistona kabel. Ten odpala tu. Możemy tak, o, i ten odpala ten. I widzimy, mamy takie drzwi na dźwignię. W następnym odcinku zrobię takie, że będzie wysuwało te dwa, tak jak teraz, tylko że będzie pusta dziura pomiędzy i będzie z góry i z dołu jeszcze. Czyli takie jakby rozgałęzienie. No i dobrze, dziękuję za oglądanie, proszę o subskrypcję i zapraszam do oglądania moich innych filmików. Dziękuję.